Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele geoguessr i bez przedłużania lecimy. No od razu jakieś Stany mi przychodzą na myśl. Dam coś takiego. Okej, Louisiana, no w sumie to może był bardziej południowy vibe, ale tak dokładny gest to nie wiem, jak on to zrobił, ale ładnie. I tu mamy taką kapustę. To jest zablurowana antena? Normalnie jak ją widzę w Rosji, to myślę, że to Sachalin, ale nie wygląda mi to zupełnie jak Sachalin. Zresztą, zresztą tam powinno być czarne auto z zablurowaną anteną, tutaj auta nie widać. I antena jej w sumie nie jest tak bardzo zablurowana. W takim razie z takimi górami i z tą roślinką celowałbym tu. Spróbujmy. Słowacja, dobra, czyli to nie Rosja jednak. Okej, no to tu mamy Skandynawię, od razu widać po tych zabudowaniach. Tabliczki wyglądają bardzo fińsko, też jest pięć pasów na tym znaku, więc tym bardziej Finlandia, Szwecja by miała cztery. Też w sumie to nie wygląda jak jakaś taka bardzo północ, więc zostawię jak jest. I też mamy żółte znaki ogólnie, w sensie na żółto wypełnione, to też Szwecja takie ma, ale w Finlandii jeszcze te znaki mają taką ciemną, y, cienką żółtą obwódkę. W Szwecji tego nie ma. No i tutaj pewnie Stany znowu, gdzie jest przód. No tu mamy jedno łóżko z tyłu, no też jedno, w sensie nie wiem, które przód, które tył, ale i tu, i tu jest jedno, więc to już na pewno Stany w trzeciej generacji jak tak jest, w Kanadzie byłyby takie dwa. No i tak ogólnie jest sucho, może bardziej bym klikał nawet jakieś Kansas, Nebraskę. O, to Teksas w ogóle, a no to nie, aż tak południowo nie myślałem. No i chyba znowu będzie podobna historia, no w sensie jakaś... Tylko nie, teraz słońce tak bardziej na północy, dobra, dobra. Miałem mówić, że znowu jakieś Stany tak na pierwszy rzut oka, ale mamy białą przerywaną linię, więc to jest ogólnie Argentyna. Urugwaj też miał jak białą przerywaną żółtą ciągłą, ale mamy czarną kropkę na blaszce, więc to jest Argentyna. Wyżej trochę dam, bo jak kukurydza to chyba te regiony, tak mniej więcej wokół napisu. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem, czy to dobrze pamiętam.
To była prowincja Buenos Aires. I mamy niską kamerę z kapustą, więc raczej klikam tu Hokkaido. Mamy paski chyba... No nie wiem, ciężko stwierdzić na tej blaszce co jest, ale... Kliknę to Hokkaido. Jak jest niska kamera, ruch lewostronny, to wiadomo Japonia. A jak do tego mamy tą roślinkę, to myślę, że Hokkaido to będzie. No i było. Jedziemy po prawej. Ten słupek, on jest biało-czerwony czy biało-jaki? Jeśli czerwony, to myślę, że Wietnam, rok dwudziesty czwarty, więc to by miało sens. Z ruchem prawostronnym. No i nie ma za bardzo gór, raczej bym klikał południe Wietnamu. No dobra, zobaczmy. Okej, no i wygrałem, przeciwnik w Brazylii. Opłacało się spuszować. I od razu Kirgistan, mamy szyny, lusterka, auto srebrne i ogólnie taka zima. Więc tu tylko Kirgistan, no i lusterko lewe niestety zwykłe, więc nic tu nie wyczaruję. Góry mamy tak naprawdę po obu stronach. No to góry też są praktycznie wszędzie w Kirgistanie. Mnożnika nie ma, więc sobie mogłem tak losowo kliknąć. I tak bym tu nic nie wymyślił. Tam jakaś tabliczka, ale to no, trzeba byłoby być blisko, żeby coś ogarnąć. Nie, nawet tutaj można było bliżkę klikać. Białe auto. Jakaś Boliwia by tu mogła być? Słońce zakładam, że na północy, ale akurat przez chmury tak nie widać. No myślę, że takie kępki trawy pod Boliwię by pasowały, a mamy białe auto w trzeciej generacji, czyli tak naprawdę jedyne możliwe w Boliwii. Nie wiem, tam gdzieś tu. Okej, no to była Boliwia. I teraz betonowa droga. Zakładam chyba, że po prawej jedziemy, ale ciężko stwierdzić. Jeśli tak, z betonową drogą, to klikam od razu Filipiny. Chociaż i w Tajwanie się to zdarza czasami. Ale słupów niestety żadnych nie ma. No słońce jest lekko na południu, to by pasowało. Nie wiem, boję się tego Tajwanu. Ale chyba zostanę przy Filipinach. A hedżować nie ma co, moim zdaniem.
No jednak mogłem chociaż schedżować. To by mnie trochę uratowało. Bo tak to no, dostałem mocno, ponad dwa tysiące. Niebieski tył, czyli no jesteśmy w Europie, bo słońce jest na południu. Jakaś Dania może? Przesadziłem, mogłem przesadzić. Nie wiem, bo to... Jestem trochę między tą Danią, a nawet jakimiś takimi Czechami, czy czymś takim, ale chyba pójdę w tą Danię po prostu. No i dobrze. Nie byłem pewien, ale się opłaciło zaryzykować. I tutaj już Włochy, tak po języku, po wszystkim S P osiem osiem. Do znalezienia jest ta droga. Te S P są jakieś mniejsze? Tu widzę S R. Jeśli to są jakieś regionalne drogi, to nie ma sensu, bo nawet nie, no jakieś takie mniejsze. Góry jakieś są, ale czy to te takie północne, północne, w sensie, że tam już Alpy? Myślę, że nie, tam coś takiego. Niedaleko San Marino. No i podobne guessy w sumie. Jedziemy pick-upem, zakładam, że po lewej. I byłaby to Kenia wtedy. Chyba że to jest Rwanda. Nie widać niestety w ogóle koloru auta, chociaż nie, tutaj jest bardziej białe czy srebrne, teraz to pytanie. Takie chyba bardziej białe. Bo to nawet jak Rwanda wygląda, takie góry wszędzie. Tylko czemu zoomuję w Europę? No dobra, spróbuję. No i to była Rwanda. Dobrze zrobiłem. I białe auto z ruchem lewostronnym. To nie będzie to Kambodża, bo tam się jeździ po prawej. Tylko co to za blachy? Tam dalej chyba jest z Indonezji, no i słup też taki typowy indonezyjski. Tylko nie wiem, co to, co robi tutaj ta żółta blacha. Ale dobra, co tu klikać? Jest taka trochę czerwona ziemia. Z tych wszystkich wysp to chyba najczęściej jest na Sumatrze, nie liczę tych mniejszych. Tam to wiadomo, że jest taka ziemia. Dobra, no kliknę, mi się też nie podoba ta runda. Ale kraj mam, raczej. O kurde, no to nie sądziłem, że zrobię to aż tak dobrze. Bo nawet nie byłem pewny wyspy. No ale dobra, G G.
Taka szeroka linia? W sensie raczej w Stanach jesteśmy. Wszystko by mi na to wskazywało, ale nie wiem, czemu ta linia jest aż tak szeroka na środku. Dobra, no i jest tak sucho. Jakieś takie lekkie wzgórza. Myślę, że Nebraska nie jest tutaj złą opcją. Kaktus. Kaktus, który często jest na południu, znaczy no mniej więcej na środku Meksyku. Więc jeżeli jesteśmy w Stanach, to obstawiłbym takie już bardziej południe w takim razie. A jak jesteśmy w Meksyku, to, to inna <laughs> sprawa, w sensie to niby jest możliwe, chociaż w Meksyku dużo częściej jest na środku pojedyncza linia ciągła, a nie podwójna. No dobra, zobaczmy. O, to był Teksas. I niebieski tył. Dania jakaś, tak patrząc po domach. Albo Belgia ewentualnie. Nie wiem, pod hedge'a niby można dać Niderlandy. I tam w sumie miałyby sens te wielkie słupy. Jest tak względnie płasko, chociaż i tak troszkę aż za duże te pagórki. Jak na Niderlandy, chyba że jesteśmy w tej bardziej południowej części. No nie wiem, mówię, to może być jeszcze Dania. Tego się obawiam, no ale zobaczymy. No nie, dobra. To dobrze, że te słupy były duże. Gdyby nie, to, to, to pewnie bym kliknął jakąś Danię. I sobie jedziemy znowu niebieskim autem z tyłu. Więc wiadomo, Europa, bo R P A to to nie jest raczej, chociaż w końcu tak trochę z północy. Ale zakładając, że to tył auta, to jedziemy... Nie no. Jedziemy po prawej, tak, dobra, tam po autach widać. No i co tu kliknąć? Jakaś Hiszpania, Włochy, coś takiego? Jaką mamy blachę z przodu widać? To nie widać, to za daleko jest. Bo we Włoszech krótsza z przodu powinna być, no ale z tymi drzewami tak bardziej bym klikał Hiszpanię. Nawet Portugalię. Dam tak. Może trochę ryzykowny guess, ale nie wiem, nie myślę za bardzo o czymś innym tutaj. No okej, no <laughs> kraj jest, kraj jest. Tyle, że to była wyspa. I tureckie bolardy.
Nie wiem jak tu z regionem, ale bardziej mi to wygląda zachodnio. Dobra, no pójdę w to. Na Turcji się niestety nie znam za bardzo, więc dużo to, to ja tu nie zrobię. Okej, aż tak zachodnio to było. I tak, no tu raczej Stany, Kanada. Po ogólnym vibe mamy trzecią generację i z przodu, zakładam, że tu jest przód, no mamy dwa takie łóżka, czyli byłaby to Kanada. Ziemia jest taka nawet mocno czerwona, więc może tego księcia Edwarda mogę kliknąć. No jest tak mocno czerwona, dobra, spróbuję. Nowa Szkocja też ma często taką ziemię. Okej, no to przesadziłem. Po ziemi poszedłem i to było, to był zły wybór. Ale dobra, jeszcze nie przegrałem, tak? Jeszcze nie przegrałem. Białe krawężniki, niebieski przód auta. Częste połączenie w Brazylii. W sensie auto może być inne, ale krawężniki często są białe i też mamy czarne znaki od tyłu. Więc to jak najbardziej pasuje. Nie ma wsporników, więc raczej jest to północ. W sensie to ogólnie wygląda jak północ. I to taka mocna północ. Okej, no jeszcze gramy. Tak, jeszcze gramy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To się chyba już zalicza pod tą mega długą. Tylko pytanie, gdzie by to było? Bo ono też może być w kilku miejscach. Na pewno tutaj w Czelabińsku, gdzieś tu. Może być ta mega długa. Na vibe może by to nawet miało sens. Wiem, że też gdzieś tutaj już nie... Eee, chyba Tula miała też tą mega długą? Dobra, <laughs> jestem bliżej, to się liczy. O tym nie wiedziałem nawet, że tam może być. Chyba że to nawet nie była ta. Nie wiem, ale wydawała się mega długa. Tak czy siak lecimy do kolejnej rundy. No i cały czas jakieś duże kraje. Koteł? Chyba koteł. No i raczej bym klikał Stany, ale bez jakichś większych konkretów w tej rundzie. Takiego? Okej. Dobra, nie wygrałem jeszcze, ale już jestem coraz bliżej. I nawet mam szansę to wygrać teraz. No myślę, że ta dziewiąta runda będzie ostatnia. Patrząc na mnożnik i H P. Słup okrągły. No i mamy chyba Wietnam? Okej, no z tym trójkątem to powinno być południe.
Nie wiem tylko jak bardzo południowo, też nie chcę przesadzić, no ale dobra, próbujmy. Mam nadzieję, że to jest ten Wietnam, okej. Gramy dalej. <laughs> To jednak nie była ostatnia runda. Bardzo podobne guessy. Pine Ridge. Szukać tego siedem trzy. Zielone to chyba były w North Dakocie te tabliczki. Nie dam sobie ręki uciąć, ale trzeba szukać. No osiemnastki poszukam tej większej. No i chyba nie znajdę. Też nie jestem niby na sto procent pewien, że to jest North Dakota w ogóle. Ta osiemnastka nie istnieje, nie? A bo to okej. Okej, to miało sens. Dobra, G G, tak. Mogły być zielone w tej w południowej, a czarne w północnej. To mi się pomyliło. No dobra. To by było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.